Hello, hello! Ja jestem oczywiście DarekDareczeK, witajcie serdecznie na mojej farmie. Wracamy do Farming Simulator 25. Tak, jak widzicie, jestem tutaj u siebie już i dzisiaj mam zamiar coś posiać. Mamy sierpień i z tego co wiem, właśnie w sierpniu nie ma w ogóle siania. Są zbiory, także trzeba przeskoczyć o jeden miesiąc, żeby móc zasieć jęczmień. I dzisiaj mam zamiar właśnie zasiać pierwsze ziarenka. <laughs> Nie umiałem się wysłowić. Sen, 8 rano, nie, kto tak długo śpi na farmie, ja się pytam. 6 rano i koniec. O której chcesz się obudzić? No o 6 rano, sen. I teraz śpimy, kotki 2, szare bury obydwa. Tak, obudziłem się. O, dobra. Patrzcie, jeszcze jest ciemno, bo to już, aha, bo wrzesień, czyli te o 6 rano to już tak się jeszcze szarawo robi, nie? No i dobra, no to co? Idziemy do mojego pięknego traktorka. Wsiadam oczywiście, tutaj gdzie jest, tu jest do siania. Ale czekajcie, czy ja muszę skultywować pierw, czy ja mogę od razu posiać? Ja mam nadzieję, że ja mogę od razu posiać, nie? Podczepiamy. Światełko. I leca, bo chca. Dobra. Ja se polecę po długości, a co? Kurczę, ale tu ciemno jest, masakra, nie? Ale oświetlenie mam porządne. Dobra, rozłóż siewnik. No taki nie za duży ten siewnik, kurczę. Uwaga, bo muszę fest zakręcić. O. Tu sobie po długości będziemy siali. Okej. Opuść siewnik. Czekajcie, w ogóle jęczmień, nie? Jęczmień mam, dobra. Opuść siewnik. I B chyba włącz siewnik, tak? Włącz siewnik. Znacznik ścieżki. Nie, ja nie potrzebuję. Włączamy. I lecim. I lecę, sieje mi się. Tak? Tak, sieje mi się. Dobra, mamy to. Pierwsze moje sianie w farmingu 2025. Szkoda, że mam taki malutki siewnik, nie? Zobaczmy, jak to wygląda. No sieje się, dobra. Wygląda to dobrze. Na razie się sieje, widać ścieżkę zasiania. Podnieś. To nie jest moje pole, więc mogę sobie tu jeździć po tym polu. I tu będzie kolejna ścieżka. Mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie posiane, że tutaj nie pominę niczego. Jakichś pasków. Właśnie tu mam mega wąski jest ten siewnik, szkoda. Bym sam kupił, wybrał, to bym lepsze pewnie wziął, szersze. No ale dobra, takie wybrałem pierwsze, to jest tak, żeby ja sobie zobaczył, jak tutaj to w ogóle Się prezentuje ładnie. Pierwszy odcinek to było taki, nie? Pamiętacie, wszystko, żem przywiózł wszystko, a tutaj nareszcie siejemy. Ale na razie posieję tym, co mam. Mam zamiar zrobić fajną serię z Farminga Simulatora 25 i mam nadzieję, że będzie fajna ekipa zebrana. Że będziemy tutaj sobie fajnie siać, fajne odcinki robić. Nie. Włącz, podnieś, dobra. I ja teraz muszę tutaj sobie objechać wokół tej. O Jezu, tu jest rów. Okej, okej, okej. Okej, opuść. Ja będę w ogóle musiał to zwałować jeszcze chyba, nie? Tak mi się wydaje, że będę musiał to zwałować, nie? No tak to normalnie było. W Farmingu 22 zawsze tak robiłem, że siałem, potem wałowałem. Dobra, podnieś siewnik oczywiście. I teraz kręcimy. Kręcimy, zawracamy elegancko. Opuszczamy. Nie masz dostępu. Wiem, że nie mam. Tu mam dostęp. Dobra. Tak, i pomału ubywa. Także spoko, myślę, że ja mam tylko w ogóle 33% naładowania tego, nie? Całą paletę załadowałem tych nasion, ale jak widzicie, zrobiło się tylko 30 tam parę procent i siejemy dalej. Dobra, czekajcie, ja muszę w ogóle zobaczyć. Wymaga wałowania, tak, dobra. Wymaga wałowania. Włącz siewnik. Dobra, i siejemy dalej. Czyli ja będę musiał wypożyczyć wały i tutaj zwałować to wszystko, nie? W ogóle będę musiał kupić taki siewnik, który mi od razu będzie też nawoził, nie? Z nawozem. To będzie taki najlepszy. Czy ja tu dam radę obrócić? Dam radę, co ja nie dam rady. No znowu jakiś malutki pasek zostawię. Dobra, bo urośnie tam. Nie musi być perfekcyjnie posiane. Ważne, żeby w ogóle było posiane ładnie. No i tak to wygląda. Dobra, ja to sobie przewinę. Widzimy się po zasianiu. Będziemy jechać wypożyczyć wały. Tak, moi drodzy, jadę już ostatni pasek mojego pola, już taki bardzo cieniutki w zasadzie, na końcu chyba już mam wszystko posiane, bo oczywiście nie umiałem prosto jechać, nie? Krzywo jadę jak zwykle, ale to chyba każdy tak jeździ, nie? Nie idzie tak łatwo sobie jechać po prostu. Ja nie używam tych ścieżek jakichś tam do znaczenia, ja po prostu jadę zawsze na oko, no, bo na oko jest najlepiej. I tak, kończymy sianie. Pole jest posiane, ładnie wygląda. W ogóle patrzcie, jaka mgła tutaj jest, nie? Na tym. W Farmingu 22 tego nie było, że tu taka mgła się przybija. To jest mega efekt, powiem wam. Naprawdę ładnie to wygląda. Dobra, patrzcie, tu już skończone. Cyk, podnoszę. Wyłączam. Składam, ok. I jedziemy sobie do naszego gospodarstwa tutaj. I czekajcie, ale bo...
Ja muszę chyba zwałować właśnie teraz, będę musiał wypożyczyć wały. Wymaga wałowania, tak jest, wzrost zbioru plus 50, nawiezienie 0%. Ja na razie nie będę nawoził, ja po prostu zbiorę tak jak jest. I ja sobie to potem zrobię na spokojnie, wiecie. Tak to powinno być, nie? Jak już zrobimy sobie tą serię, to już będzie takie, wszystko będzie miało ręce i nogi, wiecie. A na razie, żeby znowu się pojawił, bo wiem, że lubicie też. Dużo ludzi lubi farminga, więc zrobimy farminga, ale na spokojnie sobie zrobimy, tak jak mówię, całą serię. Czekajcie, ja pojadę sobie tutaj naokoło. W ogóle mam silos będę mógł sobie tutaj zbierać zboże, nie? I później sprzedać, jak będę miał już tak, wiecie, dużo, nie? Uzbierane. Dobra, odczepiamy. I teraz tak, P. Ja muszę wałowanie poszukać. Gdzie tu jest wałowania? Pojazdy? Nie. Ładowarki? Nie. Pługi? Talerzówki? Czekajcie. Tu są wały, nie? Talerzówki są dostępne kultywacji pól. Czekajcie, nie, ja potrzebuję wały. Tu są wały, Boże. To tu się więcej rzeczy pojawiło, kurczę. Takie, wypożyczymy sobie te duże, co? Cyk. Wypożycz. Tak, możesz odebrać w sklepie, okej. No to jada. Jada do sklepu po wały. Zwałujemy to szybko i zobaczymy, przewiniemy, jak to będzie rosło ładnie. Ale na razie powiem wam tak, gra się tak samo dobrze jak Farming Simulator. O, ale wały wielkie. Ale wały wielkie, masakra. O Jezu, chyba za duże wały wziąłem. Dobra, nie szkodzi. Jakie wziąłem, takie wziąłem. Podczepiam. Teraz kręcę na maksa. Czy ja wykręcę? Nie wykręcę. Teraz. Okej. Kurde, ale wały ty. Patrzcie, jakie wały. Masakra. Dobra, zobaczymy, jak to będzie po rozłożeniu, jak to będzie wyglądało. Ja sobie tu oddalę maksymalnie. Łozy, ale wały to masakra, to chyba jest na jakieś pole, kurczę, nie wiem jakie, nie? Ja bym mogłem wziąć te małe wały jednak. Czekajcie, czekajcie, jak to będzie wyglądało, nie? Rozłóż wał. A, rozkładają mi się, dobra. O Jezu. Okej, odczep nie. Wiesz, kamerę zatrąb. I co? Dobra, chyba mi się wałuje, słuchajcie. Boże, nie umiem wyprostować. A, wałuje mi się, ale ledwo co jadę, ty. Ledwo co jadę. W ogóle nie ma różnicy między tym, co zasiałem, a tym, co wałuję, nie? A nie, jest jednak pasek jakiś delikatny widać, dobra. Czyli będę miał odniesienie. Spoko, dobra. Tutaj wiem, że prawa strona mi nie łapie całkiem, ale nie szkodzi, nie? To nie szkodzi. Chodzi o to, żeby się ładnie zwałowało. Fajne efekty dźwiękowe, wszystko jakby się zgadza. To następnym razem będę wiedział, że... No i teraz jest dobra, plus 52, ok, zwałowane.
Siadamy z powrotem i lecimy dalej. Lecimy dalej z tym wałowaniem. I teraz już mam nadzieję, że polecimy tak, jak powinno być. Nie ma podnieść w ogóle, nie? Ledwo co jadę, nie? Jak składa. Teraz, dobra, teraz mogę. Ja w zasadzie mogę chyba na całe te. Patrzcie, ja pół tego już zrobiłem, nie? Rozłóż. Zobaczymy, czy mi złapie, nie? No jednak nie łapie mi, nie? Nie łapie mi całkiem. Ja wiem, że ja tu nie mam uprawnień. Wiem, że tu nie mam, nie? Dobra, i teraz będzie chyba w miarę git. Wałuję kolejne. Dobra, elegancko. Potem tu ostatni paseczek, spoko. Spoko, spoko, jest nawet git, ale te wały są zdecydowanie za duże, nie? Zdecydowanie za duże, ale fajnie, bo przynajmniej pole szybko się zrobi, nie? To jest taki jeden plus, ale generalnie no lepiej chyba było wziąć te troszkę mniejsze wały, ale to na drugi raz będę wiedział, że te duże to są faktycznie duże, do dużego traktora. Dobrze, że mam taki chyba średni traktor, więc spoko, że on to uciąga w ogóle. No ale tak jak mówię, ja się tu będę wszystkiego uczył jeszcze, bo tu jest dużo więcej maszyn, dużo więcej pewnie możliwości w tej grze niż w Farmingu 22. No i trzeba będzie to pomalutku odkrywać, nie? Ja tu jestem taki laik, ja jestem z miasta w ogóle pochodzę. Ja w ogóle nie mam pojęcia o farmieniu, nie? Tak naprawdę. Dobra, czekajcie, znowu złożę, bo tutaj nie będę miał szans. Co mi go pcha? Składało, to mi go pchało, nie? Muszę przez rów przejechać, czekajcie. Przez rów. I tu zaraz rozłożymy i będzie ostatni pasek, spoko. Leć, leć, leć. I rozłóż. Da radę? Da radę. Ale długo trwa, zanim on to rozłoży, nie? Zanim zacznie w ogóle rozkładać. Tu się już rozłożyło. Okej, jest, spoko. I wałujemy ostatni. No i widzicie, że tak powiem, rozżywiczyłem swoje pole, posiałem pierwsze nasiona, jęczmień i teraz wałujemy i no i niech se rośnie. Nie będę tego nawoził na razie, zobaczymy, ile będzie z tego zbiorów. Ja chcę zobaczyć, jak to będzie rosło. I później ja sobie to sprzedam, to sobie będę musiał w ogóle sprzedać, kupić na nowo wszystkie maszyny, żeby to miało ręce i nogi. Kupię takie, które będzie siało i od razu nawoziło, żebym nie musieć się bawić dwa razy. I takie, co od razu kultywatuje, czy wiecie, że nie będzie trzeba orać, kultywatorem przejeżdżać przed zasianiem, tylko będzie można od razu robić wszystko. Będzie git, nie? Dobra, czy ja mogę zrobić tak w Farmingu 22, że ja sobie to od razu zrzucę i mogę to oddać? Mega ciekaw, nie? Czy tak to można zrobić? Zaraz zobaczymy.
P, marki, pojazdy, pakiety, wyprzedaż, inne. Gdzie jest posiadane czy wypożyczone? Jak to było? Q, zapisywanie, ok. Jak to było, żeby do tych wypożyczonych przejść od razu? Rośliny, leśnictwo, różne obiekty, narzędzia. Pakiety? Nie, no ja nie chcę pakiety. Wyprzedaż też nie chcę. Pojazdy i maszyny. Może wypożyczenia. O, tu jest. Zwróć. Tak. Zwrócono narzędzie, ok. Nie mam, spoko, dobra. Nie mam narzędzia już. To jedziemy sobie tutaj. I ja zobaczę teraz, przewiniemy o miesiąc. Dobra, sobie tu zaparkuję, nie ma problemu. Tu sobie zaparkuję, idę się przespać szybko. Szybko, go, go, go. R. Dobra, niech będzie, że do 8. Enter. Okej, szybko się przespał. Wrzesień. Mamy wrzesień. Ja lecę na moje pole zobaczyć, nie? Ja jestem mega ciekaw, czy to rośnie. No na razie nic tu nie ma. Idę jeszcze jeden miesiąc, szybko zobaczyć. Ja jestem bez kitu mega ciekaw, jak to będzie rosło. Czy tak będzie ładnie prezentowało. R, Enter. W ogóle kiedy będzie do zbioru, trzeba zobaczyć, nie? Kiedy jest do zbioru te? No teraz tak długo śpi. Może mi nie przespał się poprzednio? Sierpień, nie przespał mi się, przecież to był wrzesień. Deszcz pada, masakra! No, burza! Idzie burza, ale patrzcie, jest zielono. Rośnie, no i ale... A co takie dziury tu mam? Tak mi nieładnie posiało? W fazie wzrostu, okej. A kiedy jest do zbioru? Ja tu jęczmień posiałem, okej. A do zbioru będzie dopiero tutaj w czerwcu? Dopiero w czerwcu. Luty, marzec. No. Czyli tu trzeba będzie robić po prostu jakieś zlecenia, żeby zarabiać pieniądze, nie? Także to już będzie, może też w następnym odcinku sobie zrobimy jakieś zlecenie. Ja sobie jeszcze jedno miesiąc przewinę tylko szybko. Enter. Przewinę sobie, żeby zobaczyć, czy to mi się tak jeszcze troszkę bardziej urośnie. Na pewno mi się bardziej urośnie. Mi się bardziej urośnie. W ogóle co ja gadam, nie? Urośnie bardziej mi ten jęczmień, te zboże. Także powinno to coraz ładniej wyglądać. To jest takie super, bo to jest takie mega motywująca gra, relaksująca, dawająca satysfakcję w ogóle z tego grania, nie? Jak tu widzisz, jak to rośnie, potem sobie to zbierasz, to jest takie mega satysfakcjonujące. No nie urosło bardziej. Nie urosło mi to bardziej. W zasadzie wygląda tak, jak wyglądało, ale jest w fazie wzrostu. No wiadomo, cały rok będzie rosło prawie i zbierzemy to później sobie w następnym odcinku. I może zrobimy sobie jakieś te Zleconko. Zrobimy sobie jakieś zleconko. O, i tym takim miłym akcentem, z jakimś tam wschodem słońca, mgłą i tak dalej, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Wiem, że też nie było tutaj nie wiadomo ile akcji, ale zasialiśmy pierwsze zboża, zwałowaliśmy pole i rośnie. Także mam nadzieję, że będą jakieś tam zbiory. Widzimy się na następnych odcinkach. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!